Привет.
Привет. Powiesz привет.
Привет.
Mamy już przedostatnią lekcję z alfabetu rosyjskiego. Bardzo fajnie, że doszliście aż tak daleko, dlatego że tworzenie tego to sama przyjemność, a i można się czegoś nauczyć. Dzisiaj poznamy trzy litery, ale będą one trudne w wymowie, trudniejsze niż na przykład A, B, W, G. A oto one: cie, sza, sia. A dźwięki tych liter to ć, sz, ś. Tak się je wymawia, wymawia się je w słowie całkowicie inaczej, a oto te słowa. Kostuś, przeczytasz?
Ci, a, I, cia.
Ciaj, bardzo dobrze.
Cie.
Co po rosyjsku oznacza herbata? Drugie słowo.
To.
Możemy to zabrać?
Sz, sza, pa, ka.
Mhm.
Szapak.
Sza.
Pak.
Ka.
Ka. Szapka.
Szapka. I to jest tajemnica, dlaczego dzisiaj Kostuś jest w czapce. Ponieważ szapka po rosyjsku to jest...
To czapka.
Mhm.
Czapka.
To słowo przeczytam ja, sienok, a oznacza szczeniak.
Mhm. Chcesz też, Kostusiu, przeczytać?
Sz, E, N, I, O, K. Sześć.
Sie.
Sieniok.
Sienok.
Sienok.
Mhm.
Oznacza, oznacza to ś.
Mhm. Tak, ten dźwięk oznacza ś.
Sienok.
Przeczytałeś, brawo. Dzisiaj zauważyliście, że daliśmy głos chłopcom, bo bardzo chcieli poprowadzić ten odcinek. Ja od siebie tylko dodam, że może nie są takie trudne te litery, jak to powiedział Wiktor, chociaż być może z jego punktu widzenia tak jest. Chcę tylko podkreślić, że tutaj Mamy dźwięk ć, bardzo bliski do polskiego ć. I myślę, że w zasadzie tak warto by go się nauczyć wymawiać. Mm, oznacza to, że w języku rosyjskim odpowiednik polskiego cz jest zawsze miękki. I mamy tutaj ciaj. Wymawiamy mięciutko. Ciaj. Sza w języku rosyjskim jest zawsze twarde.
Sza.
Szapka. Mhm.
Szapka.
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 Dobrze. I ostatni dźwięk, który kryje się pod literką sia, jest to dźwięk najbliższy polskiemu podwójnemu ś, czyli ś. A w słowie możemy wypowiedzieć sienok.
Siema.
Mhm. Spodobało Ci się? Świetnie. Możemy zaproponować chłopcom, żeby napisali te literki.
A oto i one. Najpierw litery Ć, Sz i Sia. Napiszę z dołu.
Z ogonkiem. Mhm.
A Kosuś, może ty byś chciał teraz napisać?
Od.
Polecam odsłonić oczy. Cie. Mhm. Sza. I niżej możesz napisać. Najlepiej się pisze na literkach brata. I ogonek. Dobrze, widzimy tutaj bardziej kształtne literki starszej osoby i mniej kształtne młodszej. Ale jeszcze tego się nauczymy, żeby to było pięknie.
Powtórzmy to, czego nauczyliśmy się na poprzednich lekcjach. A, B, W, G, D, J, J, Ż, Z, I i kratka K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, C, Ć, Sz, Ś.
Dobrze mu poszło. Zatem przypomnieliśmy sobie, jakie litery do tej pory poznaliśmy. Zachęcamy Was do robienia zadań, które macie pod alfabetem. Piszcie też sami.
Oraz obejrzyjcie nasz następny film.
Mhm. I wtedy już będzie komplet, bo jesteśmy prawie u celu. Mhm. Powiedz.
Zapraszamy na kanał Rosyjski Pro.
Paka, paka!
Paka, paka!
Paka, paka.